Hejo, tutaj Lisiczka i dzisiaj jest ze mną...
Bartek, hej.
<laughs> Zastanawiałam się, czy się w ogóle przywitasz, nie? Ale dobra. Dzisiaj jest ze mną Bartek i będziemy grać dzisiaj w coś nowego na moim kanale, czyli PIXEL Painters. Powiedz, że cię przeniosło.
Przeniosło.
Okej. Widzę, że jesteś. Grałam w to ostatnio z Crazysem, co prawda nie byłam u niego na odcinku jakoś aktywnie, ale widać było moje rysunki, więc zapraszam, jeżeli jesteście zainteresowani, na kanał Crazys'a. Dzisiaj jestem z Bartkiem i będziemy rysować. Bartek dotychczas grał raz.
No.
<laughs> Skoczyłam. Przepraszam. <laughs> Bartek dotychczas grał raz, więc może być ciekawie. Okej. Sobie zmieniłam ustawienia, bo zapomniałam, że wcześniej miałam inaczej zrobione. Mam cały dzbanek kawy mrożonej, więc mogę siedzieć i mogę rysować. Wow, co rysujemy? <gasps> Krasnoluda! <laughs> Rysuj krasnoluda, dajesz.
Rysuję. <clears throat> O Jezu, moje już jest brzydkie.
Ci, którzy są zainteresowani moimi rysunkami, ale w takim lepszym wydaniu. <laughs> Nie oszukujmy się, tutaj mi nie pójdzie na pewno super. To zapraszam na mojego na przykład Instagrama. Właśnie mnie Bartek zdążył chwalić, zanim zaczęliśmy.
No. Polecam, polecam jej Instagram.
Przy okazji, jak klikniesz lewym gdzieś na rysunku, to możesz wybrać kolor, wiesz?
Okej.
I możesz te kolory tak z daleka wybierać, więc spoko.
Na razie to jeszcze nie jest krasnolud, ale nie martwcie się, to będzie wyglądało jak krasnolud. 2 minuty? Oni chyba żartują.
Jaką czapeczkę ma krasnolud?
Nie wiem.
Koloru.
Wiem, że ma brodę. Boże, jaki brzydki krasnolud. Ale chyba one nie bywały ładne, więc...
Mój krasnolud to taki typowy hipster. <laughs>
Boże mój, to będzie jak święty Mikołaj! O Boże! <laughs> A, zrobiłam Mikołaja! Dlaczego? <laughs> Ty też zrobiłeś takiego fajnego krasnoludka. Ej, wygrasz to. <laughs> Tam jest na dole Harry Potter w ogóle, dlaczego? A nie wiem, co to jest to u góry.
Też nie wiem. Jakaś sztuka. <laughs> O!
<laughs> To jest po prostu...
Ale fajne.
Temu na dole dam.
Mikołaj z brązową brodą.
Tak.
Fajne.
Nie wiem, dlaczego zrobiłam Mikołaja. O, Bartek. Nie wiem, co jest na tym rysunku tego Dawid D. coś tam. Nie widzę tego po prostu. Nie widzę, co tam jest. Wow, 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 wow. Ty. Nie wierzę.
Wygrywasz.
No, teraz nie wygram, bo wszyscy głosują na to. A to jest jakieś takie dziwne. Nie wiem, co to ma być. Wygrałam!
Gratuluję. <laughs>
W ogóle na chwilę zetnę ekran. Okej, dobra. Jej. GG. O matko, ale mnie ścięło. Dobra. Okej. Ale fajnie, wygrałam pierwszą grę. Mogę grać dalej. Dobra. Wbijamy, powiedz, że ciebie też przeniesie.
Przeniosło.
Tak, dobra. Szkoda, że nie dali tutaj parkura. Ha, popatrz. Haha. Odzywaj się trochę. Jesteś zbyt cicho.
To źle. Chyba.
Mhm. Mhm, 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 mhm.
Mhm.
Ty tak nie umiesz. Nie umiesz, nie umiesz. O, o! Czarno-białe. Będzie łatwo, bo tylko dwa kolory.
No to machnąć na czarno i na biało już ma. <laughs>
To zgadnie, co rysuje, dostanie cukierka. Dobra, jakie one mają kolory? O Boże.
Chyba tak. Okej. Dobra. Taka cisza, jak się skupiamy.
No. Ja zaraz mam koniec. A ty?
Nie wiem. Czemu nie mogę wybrać tego? O, jest, udało mi się. Nie umiałam wybrać gumki.
Dobra, skończyłem.
To popracuj, nie wiem, nad tłem czy nad czymś. Zawsze to będzie lepiej wyglądało. Radzę ci używać tego wiaderka u góry, to będzie ci wygodniej, nie?
Używam go.
O Boże! O Boże, nacisnęłam reset, ale cofnęłam to. O matko, ale się wystraszyłam. Prawie bym wszystko zniszczyła, nie?
Mhm.
Okej. W miarę zdążyłam, w miarę niech będzie. O, tam to jest ładne. <laughs> Ty zrobiłeś taką twarz.
No.
Ale sorry, to coś zrobiło ładniejsze. A tutaj nic mi się nie podoba. Dam temu.
Pingwin.
Nikomu się mój pingwin nie podoba. Wszyscy głosują na pieska.
Mi się podoba.
O, dwie, trzy osoby?
O.
Nie, sorry, ale ta ciara wygra. Bez problemu. Chociaż to jest takie proste, kurde. O, ja cię kręcę. Dobra. Ty mi dałeś ten jeden punkt pewnie.
Tak, tak.
<laughs> Głosuję na psa.
Ja też.
Pies jeszcze wygra. Nawet nie piszę, która byłam. Bo ja się tak starałam nad pingwinem.
No ale wygrałaś poprzednią rundę.
Ale myślę, że poprzednio mi poszło gorzej niż teraz. Wiesz, nad tym pingwinem siedziałam, starałam się, żeby skrzydła miał równe i tak dalej. No ale nic. Nie każdy rozumie sztukę. Nie? Jaki ty cichy jesteś dzisiaj.
No.
Wszystko muszę z ciebie tak wyduszać, że masakra. Ty w ogóle żyjesz, Bartek. O, las!
O. Dobra, linia prosta. Pach, pach, pach.
Robią się drzewa.
O nie, usunąłem sobie wszystko.
Cofnij, tam jest strzałka u góry. Możesz co?
Cofam i nic. A, dobra, jest, dobra, uff. Na szczęście.
Dobra. A ja sobie pokolorowałam. Całe drzewo miałabym niebieskie, nie?
No to fajne. <laughs>
Nie sądzę, żeby to było aż takie fajne.
Już 2 minuty.
No, a czego ty się spodziewasz? Dobra, dajesz, Bob Ross w akcji. Zobaczycie, jestem artystą! Nawet zrobię tutaj takie coś. Pyk, pyk.
Wow, jakie fajne!
Dobra, skończyłem. Wygląda masakra, ale ciekawe, jak ocenią.
Kurde. Kurde, dobra. <clears throat> Trochę zdążyłam. Okej. Tam twoje wygląda całkiem ładnie.
A, dzięki, dzięki. Tylko ten na dole lepiej.
Tam. No takie po prostu kształty. O, ten na dole jest ładny. To muszę przyznać. Okej. Ja mam lisa.
O, ale fajne. Uuu, twój wygrywa.
Okej, ciekawe, ciekawe, które wygra. Jego jest fajne, ale moje ma lisa.
Lisy zawsze wygrywają. Co? Mój?
Bartek!
Wow.
Jesteś tak daleko, ale nie wygrasz z tymi dziwnymi choinkami, no niestety.
Wow.
Chyba nikt nie zagłosuje.
No, ale jestem zdziwiony. Zdziwiony, że tak daleko.
Pewnie, byłeś daleko. Serio, jeżeli będą głosować na te choinki, no to się wezmę i... <laughs> Wygram przez lisa! O Boże, wygrałam!
Czyli wiecie, co teraz rysować. Zawsze rysujcie lisa, a wygracie.
Tak, rysujcie lisa, wygracie. O, dobra. To był dobry pomysł. Myślałam, że jak zrobię te dwa drzewa, to tak trochę będzie kiepsko. Myślałam, czy by nie zrobić wiewiórki, a potem stwierdziłam, kurde, wiewiórkę może być ciężko zrobić, nie? Dobra. Idziemy na jeszcze, no bo jest dopiero 21 minut, nie? Ostatnia rundka, tak dalej. Czy Bartka wrzuci?
No.
Czy Bartka wrzuci? Bartka wrzuciło! Na ostatnim miejscu, o Boże. Mam nadzieję, że nas nie wywali.
Jej, chociaż wszedłem. Nie, VIPa chyba nie ma tu.
No nie wiem, bo na Hive'ie wywala, nie? Na Hive'ie wywala, jeżeli ty jesteś ostatnią osobą i VIP chce wejść. To jest takie trochę głupie. O, ziemia.
No to wystarczy globus chyba, co nie?
What? A, już chyba wiem, jak to się robi. Próbowałam używać tego koła, wiesz?
No ja też właśnie próbuję. I trzeba kliknąć w jednym miejscu, a potem w drugim.
No.
To tak samo jak World Edit w Minecrafcie.
Ej, ale nie, to miało być zielone. Okej, jest, udało mi się. Znajomość globusu teraz będzie. Wiesz, tak właściwie. Kto to powiedział, że to ma być jakieś rozpoznawalne, nie?
No.
Dobra, jakiś ciemniejszy niebieski. Niech to znowu zmieniłam kolor. Ja cię... Chociaż z drugiej strony... Nie, nie, zrobię to ołówkiem. Niech to nie miało być czerwone. Tylko brązowe, o.
Full skupienie, oczywiście.
No pewnie. W końcu się staramy, tak? Oczywiście, że trzeba się skupić. W końcu ma wyjść bardzo ładne.
Zrobię warstwę ozonową. Dobra. Taki trochę świat Minecrafta w ogóle mi wychodzi.
Ogólnie moja ziemia nie jest podobna kompletnie do prawdziwej ziemi, ale może być chyba.
Pewnie, że może. Moja też nie, ja w ogóle nie zwracałam uwagi na to, gdzie co powinno być, nie?
No ja właśnie tak samo.
Dobra. <laughs> Jeszcze zastanawiałam się, co bym mogła poprawić, ale nic mi się nie udało. O, twoja jest taka malutka. Chociaż ta ksy, um, my mi się bardziej podoba. Dałam ci punkcik.
Dzięki. Ja dałem temu na górze.
No bo nie mogę dać sobie. Wiesz co, gdyby mój głos miał przeważyć, kto wygrywa, to dałabym temu, kto mi się podoba, ale skoro nie było znaczenia, no to wiesz. O Boże, Neko ziemia! Ja cię kręcę.
<laughs>
Ale szkoda, że nie pomyślałam o takiej galaktyce, takich kolorach galaktyki, wiesz, różowy, fioletowy i ten, bo to ładnie wyglądało. Szkoda, że mi źle szło używanie tego koła. O, mogłam też pomyśleć o tym, ale zbieram przynajmniej pomysły.
No, a gdzie jest twoje? Bo ja jeszcze nie widziałem.
Nie wiem, jeszcze nie było. O, tu jest.
O, wreszcie. Żółte, pomarańczowe czy rude gwiazdy. Fajne, fajne.
No, takie gwiazdy dookoła, taka powłoka ozonowa. Kotek. Kotek! O Boże, te kotki i ziemię z tym mnie przecież zmiażdżą. Nawet jeżeli przedostanę się gdzieś dalej, no to przecież... No, ta ziemia to po prostu ze mną wygra i to w miażdżący sposób. Ta z tymi fioletowymi w tle.
No.
A ja się nie przedostałam do finału w żaden sposób? O, nie przedostałam się nigdzie daleko.
Ale szybkie. Smuteczek.
No. No nic. Mam nadzieję, że się podobało. A jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i wpadajcie na kanał Bartka. Zostawię jego link gdzieś na ekranie. Jeżeli chcecie, żebym więcej razy grała w tą właśnie minigierkę, to piszcie mi komentarze. A teraz żegnamy się z wami. Do zobaczenia. Cześć!
Pa, pa.